Mało czasu nam zostało, ale spróbujemy. Zobaczymy, co to wyszło. Mm, ja wiem, co to wyszło, że... Mm. Jedziemy. O, patrzcie. Nie powiem co, bo są zajebiste. Uff, muszę popić, bo gorąco mi gardło. Bym się uparzył. Raz się uparzyłem. Mm. Teraz mi wyszło jeszcze lepsze. Teraz wyszły zajebiste. No. Brak słów. Naprawdę są pycha. Mm. Przepyszne. Mogę przy was gotować. To nie jest na czas. Zrobię żyszę. Placki cukiniowe ze śmietanką.